Im bardziej poznajemy wolę Bożą, tym bardziej ją kochamy i nią żyjemy. Nie wystarczy, że wiemy, kim jest Jezus. To jeszcze nie oznacza, że Go znamy. Musimy myśleć tak jak On, a nie tak jak myśli świat. To jest dramat, prawdziwy podział i agonia, której doświadcza Kościół. Każdy musi zdecydować, czy kocha prawdę bardziej niż siebie samego, czy też woli siebie od prawdy. Jezus powiedział do Ojca pod koniec ostatniej wieczerzy: a to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Niezależnie od wielu ważnych tematów, dzisiaj nasza refleksja skupia się na pierwszej niezbędnej rzeczy – na wiedzy. Aby być mocnymi w wierze, potrzebujemy jasnych idei. Ozeasz mówi: naród mój ginie z powodu braku wiedzy. Wiedza jest okiem duszy. Dusza, która nie posiada wiedzy, jest jakby ślepa na te dobra i prawdy. W mojej woli nie ma dusz ślepych, wręcz przeciwnie. Każda wiedza daje im szersze pole widzenia. Wartość naszych czynów zależy od każdej nowej wiedzy o woli Bożej. Tak więc im lepiej poznasz moją wolę, tym więcej wartości uzyska Twój czyn. Nie oznacza to wiedzieć, co Pan chce, abyśmy teraz uczynili, znać rzeczy, których On pragnie, ale oznacza wiedzieć, czym jest wola Boża w Bogu. Wiedzieć, że jest sercem i źródłem wszystkiego, źródłem Jego istoty i Jego dziełu. On pragnie, aby stała się tym samym także i w nas, dzięki Jego łasce.
W miarę jak Jezus objawia duszy swoją wolę, poszerza jej możliwości i przygotowuje ją do większego poznania woli Bożej. Ponieważ wybrałem Cię w szczególny sposób, abyś żyła na wyżynach mojej woli, więc krok po kroku wyszkoliłem Cię i dałem Ci poznać moją wolę. A gdy Ci dawałem ją poznać, poszerzałem Twoje możliwości i przygotowywałem Cię do kolejnej, jeszcze, jeszcze większej wiedzy. Za każdym razem, gdy objawiam Ci jakąś wartość lub jakiś skutek mojej woli, odczuwam większą radość i razem z niebem to świętuję. Kiedy moje prawdy wychodzą na jaw, podwajasz moją radość i moje święto. Dlatego pozostaw to mnie i zanurz się jeszcze bardziej w mojej woli. W takim stopniu, w jakim znamy pewną rzecz, w takim też stopniu ją doceniamy, pragniemy jej, kochamy ją, prosimy o nią, przygotowujemy się na nią i ją otrzymujemy. Wszystko się od tego zaczyna. Świętość życia w mojej woli pragnie być poznana. A jeśli jej nie znają, jak mogą chcieć i pragnąć życia tak świętego? W takim stopniu, w jakim coś kochamy i interesujemy się tym, w takim też stopniu o tym mówimy. Bo gdzie jest Twój skarb, tam będzie i serce Twoje. Przecież z obfitości serca usta mówią, powiedział Pan. Jeżeli usta nie mówią o woli Bożej w nowy sposób, w taki, w jaki Jezus mówił do Luizy, i, i nigdzie indziej tego nie ma, to dlatego, że nie jest ona znana w ten właśnie sposób i nie jest ona jeszcze skarbem, który się kocha i który wypełnia życie oraz je przemienia. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją.
Skarb Królestwa Woli Bożej jest przede wszystkim darem Boga. Jego ukazanie jest inicjatywą Boga, ale my powinniśmy, gdy tylko nadejdzie pierwsza informacja o nim, pragnąć tego skarbu i prosić Pana o niego. Jeśli naprawdę go znajdujemy, wtedy nasza ogromna radość zamienia się w bieg, aby sprzedać wszystko, co mamy, aby zostawić wszystko po to, aby nabyć wszystko, prawdziwe wszystko. To właśnie czynili wszyscy święci. To samo uczynił święty Paweł. Mówi o tym, gdy porównał różnorodne charyzmaty, dla wielu kuszące, z miłością, która jest miłością Bożą, wypływającą z woli Bożej. Miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Po części bowiem tylko poznajemy, po części prorokujemy. Gdy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecięce. Nie tylko to, co niedoskonałe, musi ustąpić miejsca temu, co doskonałe. Nie tylko porzucamy rzeczy z dzieciństwa, gdy wzrastamy jak Jezus w latach, mądrości i łasce. Nie tylko gwiazdy znikają pochłonięte światłem słońca, gdy ono wschodzi, dając życie nowemu dniu. Nawet te rzeczy, które wcześniej były przydatne i dobre, okazują się później bezużyteczne, a wręcz mogą być stratą i przeszkodą, aby nabyć to, co najlepsze. Ale to wszystko, co było dla mnie zyskiem ze względu na Chrystusa, uznałem za stratę. I owszem, nawet wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, Pana mojego. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim, nie mając mojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość otrzymaną przez wiarę w Chrystusa, sprawiedliwość pochodzącą od Boga, opartą na wierze.
Jeśli posiadamy jakąś rzecz, to oznacza, że ta rzecz nas opanowała. Nie możemy służyć dwóm panom. Dlatego porzucenie czegokolwiek, co posiadamy i kochamy, jest jak porzucenie odrobiny siebie. Jest to umieranie. Jest to umieranie dla przywiązania. Jest to wyrzeczenie się siebie, warunek konieczny, aby móc poznać Pana i za Nim podążać. Aby napełnić butelkę wodą, nie wystarczy postawić ją pod wodospadem. Trzeba zdjąć korek. Jeśli chcemy, aby światło, smak i życie woli Bożej wkroczyły do naszego umysłu i do naszego serca, nie wystarczy czytać wspaniałe pisma Luizy. Trzeba usunąć korek naszej ludzkiej woli, naszego ego, które chce coś dla siebie zatrzymać. Nawet dla dobrych celów, które przywiązuje się bardziej do darów Boga niż do samego Boga. A ponieważ prawdy poznane na ziemi są boskimi nasionami, które zdradzają szczęście, radość i tym podobne, to w niebie, kiedy dusza będzie w swojej ojczyźnie, będą elektrycznymi przewodami łączności, przez które boskość wydobędzie ze swojego łona tak wiele radości, jak wiele prawd dusza poznała. Czy sądzisz, że całe niebo wie o wszystkich moich dobrach? Nie, nie. Och, jak wiele pozostaje niebu szczęścia, którym się jeszcze dzisiaj nie cieszę. Każde stworzenie, które wstąpi do nieba i które poznało jedną prawdę więcej, nieznaną innym, przyniesie w sobie nasienie. To nasienie wydobędzie ze mnie nowe szczęście, nową radość i nowe piękno, których przyczyną i źródłem będzie ta dusza. Inni zaś wezmą w tym udział. Nie nadejdzie ostatni dzień, jeśli nie znajdę dusz gotowych objawić wszystkie moje prawdy, tak aby niebieskie Jeruzalem mogło rozbrzmieć moją pełną chwałą, a wszyscy błogosławieni mogli dzielić wszystkie moje radości, jedni będąc bezpośrednią przyczyną, ponieważ poznali prawdę, a inni będąc pośrednią przyczyną za pośrednictwem tego, który ją poznał.
Kiedy ujawniam jedną z moich prawd, jeszcze nieznaną, staje się ona nowym stworzeniem, które stwarzam. Córko moja, moje słowo jest twórcze. Kiedy więc przemawiam, objawiając prawdę, która do mnie należy, nie czynię nic innego, jak tylko dokonuję w duszy nowego, boskiego stworzenia. Córko moja, ty nie wiesz, co to znaczy objawiać moje prawdy. Dlatego dziwisz się mojej przyjemności i nieodpartej sile, które odczuwam, gdy objawiam się stworzeniu. Kto mnie słucha, przynosi mi radość i rozkoszę rozmowy z nim. Musisz wiedzieć, że kiedy ujawniam jedną z moich prawd, jeszcze nieznaną, staje się ona nowym stworzeniem, które stwarzam. I tak bardzo pragnę uwolnić z siebie wiele dóbr i tajemnic, które zawieram, że niezależnie od tego, ile mówię, chcę zawsze mówić, ponieważ jestem czynem, który jest zawsze nowy i nigdy się nie powtarza. A kiedy mówię, pozostają mi zawsze inne nowe rzeczy, które chciałbym powiedzieć, ponieważ te nowe rzeczy nigdy się we mnie nie wyczerpują. Jestem zawsze nowy w miłości, nowy w pięknie, nowy w radości, w harmonii, nowy we wszystkim. I to zawsze nowy. Dlatego nikogo nie nużę. Zawsze mam nowe rzeczy do dania i do powiedzenia, a nieodpartą siłą, która popycha mnie do objawienia się, jest moja ogromna miłość. Jezus odczuwa wielką radość, kiedy ukazuje prawdy o swojej woli. Każda objawiona prawda jest nową więzią jedności, którą tworzy z Luizą i z całą ludzkością. Do tej pory ujawniałem, czego dokonało moje człowieczeństwo. Ukazałem jego cnoty i jego boleści, aby ustanowić ludzką rodzinę spadkobiercą dóbr mojego człowieczeństwa. Teraz chcę pójść dalej i pragnę ukazać to, czego dokonała moja wola w moim człowieczeństwie, gdyż chcę uczynić nowe pokolenia spadkobiercami mojej woli i skutków, które ona przynosi, oraz wartości, którą posiada. Bądź więc uważna w słuchaniu mnie i nie trać niczego ze skutków i wartości mojej woli, aby móc być wiernym doręczycielem tych dóbr i pierwszą więzią jedności z moją wolą oraz więzią łączności dla innych stworzeń.
Im bardziej znamy wolę Bożą, tym więcej od niej otrzymujemy. Niewiele wiadomo, a nawet nic na temat wewnętrznych czynów, których dokonało moje człowieczeństwo w woli Bożej z miłości do wszystkich. Wiedza niesie ze sobą wartość, efekty oraz życie owego dobra. Jeśli pozwalam coś poznać, to dlatego, że chcę to przekazać. A dzieje się tak dlatego, że miłość oznacza objawiać się i oddawać. Oznacza dawać siebie. Posiadamy wolę Bożą w takim stopniu, w jakim ona się nam objawia i w jakim ją znamy. Widzisz więc, jak konieczne jest, aby poznano moją wolę we wszystkich jej relacjach, cudach, efektach, wartości oraz to, co ja w niej uczyniłem dla stworzeń, a także to, co one powinny czynić. Wiedza ta będzie potężnym magnesem, który przyciągnie stworzenia i pozwoli im otrzymać dziedzictwo mojej woli oraz przywołać na scenę pokolenie dzieci światłości, dzieci mojej woli. Pragnę, aby to moją wolę wszyscy poznali i na nią wskazywali jako na nowe niebo i sposób na nowe odrodzenie. Kiedy mówię stworzeniu o mojej woli, aby dać mu ją poznać, pragnę zaszczepić w nim moją boskość, a zatem drugiego siebie. Gdy mówię mu o mojej woli, moja miłość wydaje się wylewać poza swoje granice, gdyż chcę utworzyć siedzibę mojej woli w sercu stworzenia. Dzisiaj nasza Luiza mówi nam w jednym, w jednym ze swoich listów z dnia dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Niech wola Boża Ci wynagrodzi i pozwoli, żebyś mógł ją poznać, gdyż jej życie wzrasta w nas w miarę jej poznania. Nie możemy posiadać dobra, jeśli go nie znamy, a gdy je znamy, nasze możliwości poszerzają się i wola Boża zajmuje w nas swoje królewskie miejsce. Dlatego jej świętość, jej piękno i jej miłość wzrastają w nas i tworzą w naszej duszy swoje boskie małe morza. Tak więc całą aktywnością wroga jest to, żeby nie pozwolić, aby wiedza o woli Bożej wyszła na światło dzienne, gdyż utraciłby swoje królestwo na ziemi.
Pierwszą rzeczą, którą czyni wola Boża, gdy zostaje poznana, jest przemienienie nas w dobro i ujarzmienie naszych namiętności. Ze słabych czyni nas silnymi. Jej moc powoduje taką zmianę w naszej duszy, iż czujemy, że posiadamy naszego Boga, a nasza wola staje się boskim zamieszkaniem. Dzięki niej wszystko staje się łatwiejsze. Odczuwamy w sobie niebo. Nasze czyny są przekazywane świętym i Królowej Niebios, która z taką miłością czeka, aż jej dzieci wezmą udział w jej czynach, w boskich morzach, które posiada. Poczujemy się związani prawem z Bożą rodziną, ponieważ ich wola jest także naszą wolą.
Powietrzem dla mnie jest, powietrzem dla mnie jest obecność Twoja, święta w sercu mym. Powszednim chlebem mym, powszednim chlebem mym. Twe żywe słowo dane mi dziś. Bez Ciebie nie mogę już żyć, Panie Jezu.
Dla Ciebie me serce chce bić. Powietrzem dla mnie jest, powietrzem dla mnie jest obecność Twoja święta w sercu mym. Powszednim chlebem mym, powszednim chlebem mym. Twe żywe słowo dane mi dziś. Bez Ciebie nie mogę już żyć, Panie Jezu, dla Ciebie me serce chce bić. Bez Ciebie nie mogę już żyć, Panie Jezu, dla Ciebie me serce chce bić.
Przybądź, wolo Boża, przywróć nas na miejsce nam przeznaczone. Daj siebie poznać, daj nam pragnąć Ciebie. Przybądź, wolo Boża, do naszych rodzin, do całej rodziny ludzkiej. Niech nastanie jedno królestwo, królestwo woli Bożej, jako w niebie, w czyśćcu, tak i na ziemi. Amen.